Ahoj! MateuszSSJ8 wita was wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Co z bocianem, Rahim. I z racji tego, że w ostatnim odcinku doręczyliśmy listy, zobaczymy Reptile'a i powiadomimy go o tym. Przy okazji chciałem się upewnić, że Getharma jeszcze nie wywiało. No i choć byliśmy w krainie Lestero, cóż, zobaczymy. Zaczynam się obawiać. Wszyscy zostali poinformowani. O, sądziłem, że dłużej wam to zajmie. Dobrze. To co było, to w ogóle było w tych listach dokładnie. No właśnie. Odbędzie się wielkie spotkanie w gospodzie. Musimy omówić sprawę bociana. Reki został zaatakowany przez Sonika. Chyba wiedzieli, że po niego przyjdziemy. Zastawili pułapkę. Sonika? Tego Sonika? Tak, tego. Sprawa jest jeszcze bardziej poważna niż się spodziewałem. Sprawdziłem też łącze i źródło nadawania pochodzi spoza świata RPG Makera. I jest bardzo ciekawej treści. Spam. Tysiące wiadomości o treści. Polecam XPK, ponieważ jest w nim aż 6 warstw przeźroczystości drzew, aż 6. A przecież dobrze wiecie, jak bardzo zależy mi na oddaniu realizmu w moich grach. Pamiętam, że kiedyś polecałem RPG Makera XP. Nawet namawiałem niektórych geniuszy używających RPG Makera 2003, żeby przerzucili się na XP lub nowszego. Ale zdaje się, do tej pory nie posłuchali. Widać, w co im to nie odpowiadało. Dobrze. Odpocznijcie trochę. Jutro ważne spotkanie.
No i jesteśmy na spotkaniu w gospodzie. Świetnie! Chyba są wszyscy, którzy mieli być. Gospoda dawno nie była aż tak oblężona. Komu coli z lodem. Snickersa nie będzie, bo Snickersa nie będzie, prowadzi w tej chwili ważny wywiad, a że osoba ta nie ma systemu 5000, to musiał wybrać się tam pieszo. Wielu widzę nie dotarło. Niestety z wieloma nie mamy kontaktu, a wielu mieszka po prostu za daleko. Spotkanie nie mogłem jednak przekładać. Sprawa jest poważna. Game Boy jest z nami również, ale będzie rozmawiać przez mój nadajnik. Witam wszystkich! A gdzie Stanior? Widać też nie dotarł. Ostatnio zniknął z siedziby gońca. Nie wiem, gdzie może być. Tak czy inaczej. Spotkanie czas zacząć. A gdzie zombik? Siedzi pod stołem w obawie przed kloną. Aha! Spokój! A Getharm gdzie? Nastał silniejszy wiatr na twierdzy i go gdzieś wywiało. Wiedziałem, że ten jego skin Biedronki nie wytrzyma długo w tym świecie! Master Millera też nie widzę. No bo wielu nie ma. Tłumaczyliśmy to już. Cisza i słuchać! Reptile mówi. Cisza. No bądźcie cicho. Ej, macie tu ubikację? Cisza! No, o ludzie. To i zombik się śmieje. Cicho, Rep mówi! To może ja wyjdę na herbatkę i wrócę za godzinkę. Cicho bądźcie, no. Poczytam sobie hentaje. O, pokaż, co tam masz. Ja... Tak wiem, nie cenzurowałem tego wcześniej, ale to było zbyt wulgarne. Ciekawe dyskusje słyszę.
Cisza! No, kobiet się słucha. No, kobiet się słucha. Dobrze. A więc, jak wszyscy wiemy, na jakiś czas została zablokowana sieć i nie mogliśmy wysyłać żadnych danych, a dodatkowo były odczuwalne lekkie lagi. Wykryliśmy źródło infekcji. To spam pochodzący spoza świata RPG Makera. Spoza świata? Czyli kto? To musi być coś mrocznego. Nie inaczej. Odkryliśmy, że to był MateuszSSJ8, skrypter, twórca miasteczek nowoczesnych, wygnany ze świata RPG Makera za zachowanie. I wiele innych rzeczy, o których lepiej nie mówić. Mateusz przypuszcza atak? Sprawa jest dziwna, ale taka musi być. W końcu to Mateusz. Chodzi o boćka z jego krainy. Tego samego, co był w miasteczku nowoczesnym. Siedzi u mnie i rozwala mi dom. Ciekawe, co ten podobny do Agaty się śmieje. Tak! Właśnie dlatego. I siedzi u Rahima, jak już wspomniał. Co bocian z gry Mateusza robi w świecie Rahima? Nie wiemy, ale przypuszczamy, że po prostu się zgubił. Niestety Mateusz uznał, że ktoś go porwał. Tej jego bociana. I teraz próbuje wszystkiego, by go odzyskać. Czemu po prostu nie oddamy mu tego bociana i po sprawie? Sprawa jest znacznie poważniejsza. Gdybyśmy mu go oddali, to by wynikało, że rzeczywiście go porwaliśmy. A to mogłoby skutkować wojną! Tylko nie to słowo. <laughs> Kleo widać dosyć się od zombika nasłuchała o wojnie.
Wielka wojna! Ha, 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 ha! Dlatego postanowiliśmy, że musimy oddać bociana po cichu, tak by Mateusz sądził, że popełnił błąd, a bocian cały czas był. A zatem trzeba wyruszyć do krainy Mateusza, tak? Sonic i Tails mnie ogłuszyli. To jest wojna. Ktoś musi tam iść.
Sądzę, że to powinien być ten, kto ma Maćka w domu. <laughs>
W istocie, Rahim, musisz do krainy Mateusza.
Wiem, podjąłem już tę decyzję. Z nożem na gardle, ale jednak.
Grzeczny chłopiec.
Rahim nie może iść sam. To zbyt niebezpieczne. Kraina Mateusza pełna jest pustych map, na których można się zgubić.
Gorszych od Cytyna?
Gorszych. O ja. Tak. Muszę zebrać drużynę. To będzie długa i niebezpieczna wyprawa.
Idę z tobą. Chyba się przydam. W takim razie ja też, chociaż popatrzeć. Kto jeszcze rusza oddać boćka? Ja też idę, a co mi tam?
Blue Mike!
Macie również moje mangi. I moje skrypty. I moje wejścia.
Ja również pójdę. Kamillo, musisz zaopiekować się wiedzą. Mam nadzieję, że wrócę.
No to zebrała się niezła drużyna. Powodzenia w takim razie. Żegnajcie. Uda wam się. Oby zombik okazał się Boromirem.
Nie traćmy czasu!
No i wychodzimy. I scena w kanałach. Do Mateusza da się dostać tylko z powietrza albo z morza. Nie możemy polecieć statkiem Secretmana?
Działka przeciwlotnicze są rozstawione w całym świecie Mateusza.
Racja, ale o drodze morskiej zapomniał.
Skaciu i Aki mają na nas czekać na łodzi.
Gdzie w ogóle idziemy? To podziemny tunel prowadzi z moich krain do krainy Kuby Pajączka. Odblokowałem już przejście graniczne.
Rozumiem, że...
Tak, świat Kuby jest najbliżej końca krainy RPG Makera. To dość dziwny świat. Przedrzyjcie się do morza, tam będzie czekała łódź. Dlaczego dziwny? Dawno go nie widziałem, a jego świat jest... No cóż, sami zobaczycie. I ta mapa niestety się zapętla. Robi się coraz ciekawiej.
Jesteśmy prawie na miejscu.
No i oto nasza mapa.
Dobra, ruszajcie na północ. I nie stójcie zbyt długo w miejscu. Ten świat nie jest zbyt przyjemny. Jasne.
Jakbyście chcieli, mam do sprzedania też mikstury. Zobaczmy, co tam masz, Peneki. Niestety mocniejszych rzeczy nie mam. Nie. 10 powinno wystarczyć. I 12 zwoi wskrzeszenia. Dobra. To nie ma się co patyczkować z kasą. I idziemy. No i to są nasi przeciwnicy. Typowi dla tego świata. Blue Wake ma bumerang. I Rahim jak zwykle ma jeszcze swój podwójny atak. Niestety te koty padają po całej turze naszej drużyny. Smoki z kolei chyba też. Nie. Smoki są bardziej wytrzymałe.
No i... ale w końcu padł. No jesteśmy już. Tu musimy dojść do odpowiedniego miejsca, chciałem powiedzieć. I tej warto miałem niby wyciąć tę walkę i dlatego tyle milczałem, ale myślę, że ją zostawię. Bo widzieliśmy tu ruchy, ruchy przeciwników. No i tu mamy gościa, do którego mieliśmy się udać.
Jesteście, dość długo was nie było. A bo to wy przybyliście zbyt szybko.
Niedaleko jest statek Skacia, zawiezie nas do celu. No i ruszamy. I płyniemy.
Łoho! Zombik! Zróbmy tak jak w Titaniku.
Nigdy nie pływałem statkiem.
No i co z tego?
Chyba mi niedobrze. Straszliwe biedactwo. A Rahim, nie wiedziałem, że oglądałeś Titanica. Szok.
Niedługo dopłyniemy do celu. Skaciu? Nie prowadzisz statku?
Mam autopilota, spokojnie. Niedługo powinniśmy dopłynąć. Mateusz nie zabezpieczył się od strony morza. Mówisz tak, jakbyś płynął tam nie pierwszy raz.
Hehe, no podrzucało się kilka bomb. Daleko jeszcze? Tak.
Ale powiedziałeś, że już blisko.
Cicho bądźcie, jestem kapitanem, wiem co robię.
No by. Dobra.
No i dotarliśmy do krainy Mateusza. Dobra, jesteśmy. Wieje pustkami. Teraz tak. Łatwo się tu zgubić. Musimy iść do góry, a kiedy dojdziemy do dziwnego budyneczku, to odbijamy w prawo. Oddział ruszać się. Ojejku. I pamiętacie, co mówiłem o przeciwnikach? Pamiętacie, co mówiłem o drużynie? Że możemy mieć maksymalnie 4 osoby w drużynie. Taki jest urok RPG Makerów starszych niż XP, że nie możemy mieć w drużynie więcej niż 4 osoby i w żaden sposób nie możemy tego zmienić. Ale dalej ruszymy już w następnym odcinku. Zagrajmy w Co z bocianem Rahim, w którym to zwiedzimy świat Mateusza SSJ8, czyli mój. <laughs> Do tego czasu jednak trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!